Pan Krzysztof Bosak, wicemarszałek Sejmu, lider Konfederacji, prezes Ruchu Narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie marszałku, o północy rozpoczęły się tymczasowe kontrole na granicach z Niemcami i Litwą. Są już pierwsze zatrzymania. Zapytam krótko, dobrze się stało?
No wreszcie, myśmy postulowali w zeszłym roku. Natomiast oczywiście wszystko zależy w tej chwili od sposobu realizacji tych kontroli. Po pierwsze, one zostały wprowadzone na miesiąc, chociaż już minister zapowiedział, że będą przedłużone. Moim zdaniem, jeżeli mamy realnie rozwiązać problem nielegalnej migracji przez Polskę, to one muszą pozostać niestety na stałe.
No bo trzeba określić jakiś czas, prawda?
Po drugie, pytanie, na ile będą wyrywkowe, na ile będą dotyczyć całości ruchu. Straż Graniczna nie ma w tej chwili wystarczającej obsady kadrowej, żeby prowadzić kontrolę w pełni, stąd już w tej chwili sięgnięto po żandarmerię wojskową, Wojska Obrony Terytorialnej, natomiast nie można kontroli granicznej permanentnie prowadzić przy pomocy Wojsk Obrony Terytorialnej czy Żandarmerii Wojskowej. To jest niemożliwe. Trzeba zatrudnić w Straży Granicznej więcej funkcjonariuszy i przygotować nie kontenery, tylko normalne przejścia graniczne, dlatego że my zostaniemy z tą presją migracyjną i jest w tej chwili rozdźwięk w rządzie.
To się, zdaje się, dzieje powoli.
Minister Porowska w rozmowie ze mną w czwartek mówiła, że kontrole będą wyrywkowe. Minister Siemoniak sugerował, że one będą szczelne i chodziło o naprawdę zablokowanie przepływu nielegalnych imigrantów. Fakt, że już w pierwszą noc, 5 minut po północy zatrzymano pierwsze auto jakiegoś Estończyka przewożącego nielegalnych imigrantów przez Polskę, pokazuje, że problem jest realny.
Na granicy litewskiej.
Ja o nim mówiłem już wcześniej, że trzeba z krajów bałtyckich przez północ Polski w kierunku Wyspy Wolin zatrzymać ten przepływ. Tam nie ma nawet rzeki. Tam wystarczy po prostu podjechać na łąkę, przejść na drugą stronę, odebrać autem i już jesteśmy w Niemczech.
Mówi pan, że w zeszłym roku podnosiliście ten temat, tylko że realnych kształtów problemu nabrał on w tym roku. Zdaje się miesiąc temu czy dwa.
Moim zdaniem on trwał cały czas, na co wskazują liczby.
Przez stronę niemiecką.
Niemcy twierdzą, że do Polski przerzucili kilkanaście tysięcy imigrantów w okresie rządu Platformy. Rząd Platformy robił wszystko, żeby te liczby ukryć.
Całego półtora roku, bo w ostatnim miesiącu to chyba 4003 około.
Starał się ich... To jest około 700 osób miesięcznie.
Tak podają Niemcy. Mhm.
Być może faktycznie liczby są większe. My też tego nie wiemy, dlatego że w ostatnich dniach, kiedy duże poruszenie społeczne spowodowało, że bardzo wiele osób z telefonami komórkowymi zaczęło nagrywać to, co robią Niemcy na naszej granicy, okazało się, że niemieckie radiowozy jeżdżą po polskich lasach, polskich drogach czy w okolicy przejść granicznych zupełnie bez żadnej kontroli naszych służb granicznych i to nie jest zaskoczeniem, dlatego że polskich, wiemy to i to wynika z liczb.
To wiemy, że zupełnie bez kontroli.
Po tamtej stronie pracuje kilkanaście tysięcy funkcjonariuszy, po naszej mniej niż 1000. Nie da się przy pomocy 1000 ludzi kontrolować kilkanaście tysięcy.
To Niemcy rozpoczęli kontrolę na długo przed nami. Przygotowali się do niej.
No więc właśnie trzeba było słuchać Konfederacji, gdzie po wizytacji na przejściu granicznym w Świecku myśmy o tych wszystkich problemach informowali.
Być może u nas te liczby też wzrosną.
Zresztą były wcześniej artykuły redaktor Aleksandry Fedorskiej, która opierając się na źródłach niemieckich od zeszłego roku nagłaśniała ten problem, a rząd udawał, że wszystko jest okej.
Była narracja, że telefon do kanclerza Niemiec rozwiązał problem. Moim zdaniem było ukrywanie problemów, a w tej chwili w stosunkach polsko-niemieckich mamy realne napięcie, czego świadectwem jest to, że media niemieckie, strona niemiecka chwali się, że Afgańczyka, który nie został przyjęty na moście granicznym 60 km dalej przez zieloną granicę Niemcy przerzucili. Niemiecka policja zakłócała drona, który latał po polskiej stronie i obserwował działania Niemców.
Też powołuje się pan na Fedorską, zdaje się, redaktor, bo ona o tym pisała.
No, mamy też nagrania tego zdarzenia, które publikują ludzie operujący przy granicy. Dziwi mnie też to, że polska policja idzie w sukurs niemieckiej Bundespolizei i wydaje rozporządzenie zakazujące używania dronów właśnie w momencie, kiedy ludzie zajmujący się ochroną granicy te drony nabyli. Moim zdaniem polska policja i polska Straż Graniczna powinna ułatwiać wykonanie swojej pracy stronie obywatelskiej, która patrzy na ręce funkcjonariuszom niemieckim i sprawdza, czy oni nam w sposób niekontrolowany nie podrzucają imigrantów.
Mhm. Niemieckim czy polskim? Bo szef MSWiA podkreśla, że kontrole na granicy, za nią odpowiadają służby.
I jednym, i drugim.
Te kontrole obywatelskie, o których pan mówi, ruch ochrony granic, to czy one powinny teraz zniknąć w takim razie?
No ale cóż to za odpowiedzialność, której...
Bo lider ruchu Robert Bąkiewicz zapowiada, teraz będziemy kontrolowali władzę, aby to nie było tylko pozorowane działanie.
No to jest normalna sytuacja. Znaczy oczywiście wszyscy musimy działać zgodnie z prawem.
No, żeby też nie przeszkadzać naszym służbom.
I w tej chwili ten ruch trwający na granicy monitorowania tego, co tam się dzieje, on nie ma jednego lidera, tam jest bardzo wiele różnych grup. Każda z nich, no to jakby zachęcam media, żeby też innych liderów eksponować, nie tylko jednego.
Mówię o tym najgłośniejszym. Medialnie.
Natomiast niezależnie od tego uważam, że rola czynnika obywatelskiego jest nie do zlekceważenia sytuacji, szczególnie kiedy w Straży Granicznej i w innych służbach państwowych są tysiące wakatów, nieobsadzonych stanowisk i rząd nie jest technicznie przygotowany do zabezpieczenia granicy polsko-niemieckiej.
A co ze strefą Schengen? Ona jeszcze istnieje? Czy to już jest dawne wspomnienie? Znaczy na papierze istnieje oczywiście.
Ona istnieje, natomiast ona trzeszczy w szwach, dlatego że jest oparta na idealistycznych i w pewnym stopniu już nieaktualnych założeniach o swobodzie przepływu ludzi.
Ale pan mówi stałe kontrole. Stałe kontrole, wprowadźmy stałe kontrole, no to to jest zaprzeczenie idei Schengen.
Nie, moim zdaniem idziemy w kierunku takiego, powiedziałbym, trochę podziału, jak jest na lotniskach, to znaczy innego traktowania obywateli państw unijnych i innego traktowania obywateli państw pozaunijnych. Tak naprawdę strefa Schengen została stworzona dla obywateli państw Unii Europejskiej, a nie dla wszystkich ludzi na świecie. W związku z czym zlikwidowanie posterunków granicznych było moim zdaniem krótkowzroczne. Czym innym jest otworzenie granic dla ruchu obywateli państw unijnych na zasadzie bez kontroli lub z uproszczoną kontrolą, a zupełnie czym innym jest otworzenie granic dla ludzi, miliardów ludzi z całej reszty świata.
Tylko żeby to sprawdzić, trzeba otworzyć samochód, zajrzeć do niego, otworzyć bagażnik, bo to się dzieje.
Jeżeli chcemy utrzymać Być może tak, być może tak.
Czyli utrudnienie dotyczy każdego.
Być może tak, niestety. I tutaj przed nami jest wybór. Albo internacjonalizm, albo bezpieczeństwo. Jak chcemy mieć internacjonalizm, to nie będziemy mieć bezpieczeństwa. Jak chcemy mieć bezpieczeństwo, to musi być pewien poziom kontroli przepływów ludnościowych, tak żebyśmy nie byli korytarzem nielegalnej imigracji, a bycie korytarzem nielegalnej imigracji zawsze prędzej czy później prowadzi do tego, że staje się też miejscem docelowym albo tymczasowym nielegalnej imigracji.
Mhm.
Doświadczyli tego Węgrzy 10 lat temu, My w Ruchu Narodowym, w Konfederacji uczymy się na doświadczeniach innych państw, Węgry, Grecja, Turcja, Włochy, Hiszpania, Francja, Wielka Brytania, które mają bardzo poważne problemy z migracją. Uważam, że dobrze, gdyby Lewica, Platforma Obywatelska, PSL, Polska 2050 i PiS, który w tej sprawie też prowadził politykę nieroztropną i nieodpowiedzialną, gdyby się czegoś też na tych doświadczeniach zaczęły uczyć.
Zarzucają wam, że straszycie migrantami, że to jest wasz sposób na politykę.
Moim zdaniem to nie zarzut. Moim zdaniem strach jest uzasadnioną reakcją na zagrożenie. I psychologizowanie, które stało się manierą wśród polityków i części dziennikarzy, jest zwyczajnie głupie. Jeżeli chcemy społeczeństwo pozbawione strachu, będzie to społeczeństwo całkowicie nieodpowiedzialne, nierozpoznające zagrożeń i niereagujące na nie. Jeżeli mamy parę już w tej chwili bardzo głośnych medialnych morderstw w województwie kujawsko-pomorskim,
No tak, wszyscy znamy te sprawy brutalne.
Wenezuelczyk, Kolumbijczyk, były rzecznik policji potwierdza, że grupy z Ameryki Południowej mają skłonność do posługiwania się narzędziami bardzo ostrymi, tak, maczetami, nożami.
Mhm.
Bardzo wysoki poziom brutalności.
Kibole z Krakowa również swego czasu.
No tak, ale czy mamy kogoś w Polsce, kto broni bezkarności albo braku kontroli jakichś radykalnych grup posługujących się maczetami?
Ale dobrze, to nie przerwę.
Nie, mamy konsensus.
No, policja powinna tutaj działać.
Więc weźmy taką samą miarę, przyłóżmy do imigrantów. Już w tej chwili wiemy, że Wenezuelczyk, który zabił Klaudię w Toruniu, był w Polsce nielegalnie, jego wiza wygasła, nikt go z Polski nie szukał, ani nie próbował usunąć. Wśród Kolumbijczyków, którzy zamordowali w województwie kujawsko-pomorskim w miasteczku Nowe Polaka, również byli nielegalnie w Polsce przebywający. Z każdej kontroli prowadzonej przez Straż Graniczną wychodzi, że w każdym praktycznie zakładzie, gdzie oni prowadzą kontrolę, część pracowników to nielegalni imigranci.
No to co, robić obławy jak w Stanach? Donald Trump? Obławy na miejsca pracy? No bo...
Kontrole. Realne kontrole.
Czyli...
Realne kontrole i realna polityka deportacyjna to jest jedyny kierunek. Albo będziemy państwem upadłym, w którym jest anarchia i prywatne agencje ochroniarskie zatrudniające byłych żołnierzy, byłych funkcjonariuszy zapewniają wyłącznie elicie bezpieczeństwa, albo będziemy państwem praworządnym, w którym rządzi prawo i jak ktoś to prawo łamie, na przykład przebywa tu nielegalnie, to wie, że to państwo opuszcza i że to jest tylko kwestia czasu.
To jeszcze jedno zdanie, kilka zdań o tej legalnej migracji, bo Konfederacja, rozumiem, że postuluje przymykanie rynku pracy dla imigrantów. Co 15, 16 osoba pracująca w Polsce według GUS-u jest cudzoziemcem już.
No muszą być jakieś kryteria. Muszą być jakieś kryteria.
Przedstawiciele pracodawców też od lat alarmują, to wiemy, że brakuje rąk do pracy i że imigracja jest jedynym sposobem.
Chciałbym, żeby przedstawiciele pracodawców poza mówieniem o swoich interesach wzięli pod uwagę interes społeczny i powiedzieli po pierwsze, jak widzą swoją odpowiedzialność za ludzi, których tu ściągają.
Jak to pogodzić? Jaki macie plan?
Dużo się mówi o integracji, asymilacji, ale ja nie słyszę nic o tym, żeby pracodawcy, którzy ściągają tu zagranicznych pracowników, prowadzili dla nich kursy językowe, kursy z zakresu polskiego prawa, polskiej historii czy polskich obyczajów. Nic takiego nie słyszę.
Postawilibyście taki wymóg?
Raczej słyszę o tym, że w firmach przechodzi się na zagraniczne języki robocze, bo jak jest dużo imigrantów, no to język polski staje się zupełnie językiem nieprzydatnym.
To jak Polacy pracujący w Anglii, gdzie też mówiono po polsku.
Dochodzi do tego,
W niektórych zakładach pracy.
Dochodzi do tego, że niektórych polskich pracowników się zwalnia po to, żeby przejść w pełni na zagraniczny język roboczy w konkretnym zespole pracowników. To jest niestety faktyczny kierunek i ja uważam, że dobrze by było, gdyby pracodawcy też poczuli odpowiedzialność za całą sytuację społeczną w Polsce. Musimy też jako całe społeczeństwo przeprowadzić poważną debatę i określić sobie, jaki poziom cudzoziemców w Polsce uważamy za bezpieczny, a jaki za zagrożenie.
No to od lat słyszę, że musimy tą debatę przeprowadzić i od lat tej debaty nie ma właściwie.
Ja od lat wskazuję na to, że zbyt duże zagęszczenie cudzoziemców wstrzymuje działanie mechanizmów integracyjno-asymilacyjnych, a prowadzi do rozwinięcia społeczeństwa równoległego. I uważam, że i rząd PiS-u, i rząd Platformy prowadzą politykę zbyt otwartą.
A ile to jest za dużo?
Kolumbijczyk, za dużo, moim zdaniem, mechanizm integracyjno-asymilacyjny działa prawidłowo, kiedy uczeń w szkole z rodziny imigranckiej jest na przykład jedynym uczniem z danej społeczności imigranckiej w swojej klasie. Wtedy siłą rzeczy musi nawiązać relacje towarzyskie i społeczne. No, zakładamy, że pozostali uczniowie są Polakami, bo gdyby to była mozaika imigrantów z całego świata, to tam żaden mechanizm nie będzie działał polonizacyjny, będzie działał tylko mechanizm co najwyżej integracji ludzi z całego świata.
Mhm.
Chyba nie tego chcemy. Moim zdaniem chcemy, żeby Polska była krajem dla Polaków, gdzie mamy pewną liczbę gości, ale jest jasne, że to są goście i albo chcą się włączyć w nasze społeczeństwo i tu żyć, albo są tu tymczasowo i kraj opuszczają. Powinniśmy więc to jasno sobie powiedzieć, kto tutaj jest na chwilę, kto tutaj jest na stałe i sformułować wymagania wobec tych, którzy są na stałe.
Ostatnie zdanie.
Poza tym jeszcze jedna rzecz. Imigranci, szczególnie tani imigranci, nie stawiający żadnych wymagań majątkowych czy prawnych na rynku pracy, są tańszą alternatywą dla polskich pracowników. W tej chwili bezrobocie wśród młodych już znacząco wzrosło z roku na rok o kilka punktów procentowych. Idziemy w kierunku Hiszpanii. Hiszpania jest krajem ogromnego bezrobocia młodych i ogromnej imigracji zarobkowej. Czy tego chcemy? Chyba nie.
Zmieniając temat, nie milknęło echa czwartkowego wieczorno-nocnego, tak to nazwijmy, spotkania marszałka Szymona Hołowni, marszałka Sejmu, między innymi z Jarosławem Kaczyńskim. Nocne spotkanie w prywatnym mieszkaniu, normalna rzecz, jak twierdzą niektórzy, czy na przykład, jak mówią politycy, niektórzy politycy KO, jakieś knucie?
No, klasyczne, polityczne spotkanie <laughs> nieoficjalne. Pytanie...
Często jest pan na takich spotkaniach o pierwszej w nocy, w mieszkaniach polityków z odległych biegunów,
Zdarzyło się raz i drugie, ale bardzo rzadko. Bardzo rzadko, <laughs> moim zdaniem prowadzenie rozmowy o pierwszej w nocy jest w ogóle mało efektywne.
ale też u Bielana?
Każdy, kto prowadzi jakiekolwiek rozmowy polityczne, chyba sobie z tego zdaje sprawę. Natomiast cóż, co kto lubi, co kto lubi. Żyjemy w wolnym kraju, więc politycy mają prawo spotykać się ze sobą. Moim zdaniem to, co jest najciekawsze w tej sytuacji, to, że te informacje wypłynęły. Moim zdaniem politycy dbający o dyskretne spotkania polityczne z reguły utrzymują dyskrecję. Wydaje mi się, że jedna ze stron chciała wysłać jakiś sygnał i dlatego doszło do przecieku o tych rozmowach.
Która ze stron? No są tylko dwie opcje.
Nie będę spekulował, bo nie wiem. Nie będę, no, więcej niż dwie.
Ale spekuluje pan, że doszło do przecieku.
Więcej niż dwie, dlatego że według informacji medialnych byli tam ludzie z PiS-u, z Polski 2050, z PSL-u i być może ktoś jeszcze, kto mi umyka, bo powiedział pan cztery.
Cztery właściwie. Nie, to trzy, przepraszam, ja się pomyliłem.
Tak, więc nie wiem, natomiast Byłbym, no cóż, będę ostrożny w spekulacjach.
Trzy strony.
Natomiast moim zdaniem komuś tu zależało, żeby te informacje wypłynęły, więc może być to element lewarowania się wewnątrz koalicji rządzącej w horyzoncie albo negocjowania pozostania Szymona Hołowni na funkcji marszałka Sejmu, albo w horyzoncie dyskusji o rekonstrukcji rządu.
No dobrze, przedstawiciel PSL-u, przedstawiciel Polski 2050, ważny przedstawiciel PiS-u, zabrakło Konfederacji. Dlaczego?
Ja jeszcze jedną rzecz dodam. Moim zdaniem każdemu aktorowi tego spotkania mogło zależeć na tym, żeby te informacje wypłynęły, bo każda strona tutaj coś zyskuje, tworząc wrażenie, że jest w jakiejś większej grze. My jesteśmy skupieni, a my jesteśmy partią, można by powiedzieć, która stoi naprzeciwko tych wszystkich, które tam się spotykają w takich okolicznościach, w tych dusznych, zasmrodzonych cygarami i alkoholami pomieszczeniach.
No ale niektórzy też tracą. Spójrzmy na ten hejt, który wylewa się na Szymona Hołownię. Teraz pan mówi z pozycji, my tacy nie jesteśmy, nas tam nie było, ale nikt nas tam nie zaprosił, tak? Czy zaprosił?
Panie redaktorze, podchody pod Konfederację to są od kiedy powstaliśmy. I oczywiście bardzo chętnie politycy różnych partii, które pan wspomniał, umawialiby się z nami, spotykali. I to nie jest tak, że my nawet nie rozmawiamy, natomiast niekoniecznie w takich układach i w takiej atmosferze. Po drugie, ja nie wierzę w żadną zmianę polityczną i w żadną inną większość w tym Sejmie. Uważam, że trzeba się skupić na robocie i na tym jesteśmy skupieni, na analizie na przykład rozporządzeń wydawanych przez ministra spraw wewnętrznych, na pisaniu nowych projektów ustaw, które składamy w Sejmie.
Mhm.
Ja w ten weekend byłem na Podkarpaciu, zorganizowaliśmy ogromną manifestację antyimigracyjną. 10 tysięcy osób zebrało się w Toruniu, na czele jej stał Przemysław Binkowski, jeden z naszych liderów. Jesteśmy na granicy, dokładnie tydzień temu wizytowałem posterunek Straży Granicznej, placówkę Straży Granicznej w Szczecinie. To są rzeczy, które nas pasjonują, tak?
No tak, ale jeżeli chcecie wprowadzać swoje idee w życie, no to musicie mieć władzę, to jest oczywiste, więc żeby mieć władzę, wyborcy.
Władzę dają wyborcy, a nie spiskowanie w prywatnych apartamentowcach.
No tak, ale wyborcy swoje powiedzieli, a teraz można...
Notabene znamienne jest dla mnie, że mówimy o luksusowych apartamentowcach położonych na Mokotowie.
No, europoseł, chciałby pan, żeby mieszkał w piwnicy?
Politycy rzekomo reprezentujący normalnych... Nie, no dobrze, no ale ja nie znam nikogo z nas, z Konfederacji, kto mieszka w luksusowym apartamentowcu w centrum Warszawy.
Dysponuje środkami.
I nie są to naturalne miejsca prowadzenia przez nas spotkań i rozmów politycznych. Moim zdaniem to też coś pokazuje, to znaczy, że mamy do czynienia z układaniem się pewnych frakcji elity, a Konfederacja reprezentuje zwykłych ludzi.
Mhm. Salon. No dobrze, przyspieszone wybory. Jak pan ocenia prawdopodobieństwo?
Na razie nisko, ale w każdej chwili to się może zmienić, jeżeli w koalicji ambicje i nieufność i frustracja zwyciężą dotychczasowy pragmatyzm i dotychczasową bezideowość.
Jaka jest szansa na zmianę w tym Sejmie jeszcze bez przyspieszonych wyborów, na zmianę układu sił? Czy jest szansa?
Nie wierzę w to, dlatego że uważam, że to się prawie nikomu nie opłaca.
No to jest ciekawe, biorąc pod uwagę to spotkanie.
Spotkania często służą tworzeniu wrażeń. Tworzeniu wrażeń, na przykład, że PiS jest w grze o budowanie alternatywnej większości, że Szymon Hołownia jest w grze o budowanie jakiejś większości w Sejmie.
A jak wy byście się czuli w tej układance, kiedy Prawo i Sprawiedliwość pokazuje, no nie jesteśmy skazani na Konfederację w przyszłości potencjalnie, możemy tutaj mieć inne koalicje.
Na tym polega polityka parlamentarna, że jest wiele możliwych opcji. My zawsze mówiliśmy, że tym wszystkim pozostałym partiom jest bliżej do siebie nawzajem niż do nas. I oni tak naprawdę od samego początku, kiedy wyszliśmy do Sejmu w 19 roku, za każdym razem jak muszą z nami cokolwiek ustalać, to nas zatykają i strasznie się złoszczą, bo uważają, że najlepiej, gdyby w polityce takich ludzi jak my nie było.
A dobrze, żeby byli w Pałacu Prezydenckim? Czy są jakieś prowadzone rozmowy w tej sprawie, aby jakiś polityk Konfederacji, ktoś od was był ministrem na przykład?
Nic mi na ten temat nie wiadomo i ja myślę, że jakiekolwiek decyzje mogą zapadać dopiero, kiedy Karol Nawrocki zostanie prezydentem.
Mowa o nowym Pałacu Prezydenckim.
Przed zaprzysiężeniem to można mówić wyłącznie moim zdaniem o plotkach, o jakichś przymiarkach. Natomiast ja tutaj do powiedzenia mam tyle, co i mówiłem już publicznie wielokrotnie. Uważam, że byłoby dobrze dla Polski, gdyby nowy prezydent otwierał się na wszystkie środowiska polityczne, nie tylko na Konfederację, która na pewno dopomogła w pewnym stopniu do jego wyboru, dając ograniczony kredyt zaufania i nadzieję na to, że będzie to znacznie lepsza prezydentura niż potencjalna Rafała Trzaskowskiego. Natomiast moim zdaniem potrzebujemy dialogu prezydenta ze wszystkimi siłami politycznymi, bo prezydent powinien być ponad podziały partyjne. No i to jest moja nadzieja, bardziej nadzieja niż pewność, że Karol Nawrocki właśnie będzie w stanie sprawować urząd w ten sposób, tak?
Mhm.
Ale jak to będzie wyglądać, to zawsze konkretny człowiek, który otrzymuje funkcję, musi określić styl jej sprawowania. I czas pokaże po prostu.
No to czas pokaże. Rozumiem, że teraz pan nie potwierdzi, że są takie rozmowy. Tymczasem mamy najnowszy sondaż zaufania do polityków CBOS. Dosyć ciekawy, bo przyniósł nieoczekiwane przetasowanie. Na drugie miejsce wskoczył Sławomir Mentzen, zastępując marszałka Hołownię. Zaufanie do Mentzena wzrosło aż o 8 punktów procentowych. Pan też zaliczył wzrost, zdaje się, o 2 punkty.
Chyba nawet troszeczkę więcej. Ale nieistotne.
Wydawało mi się, że dwa... No dobrze, zaliczył pan... W każdym razie Mentzen na drugiej pozycji, zaraz za prezydentem Andrzejem Dudą.
W każdym razie ogromny pomiar z początku czerwca, z pierwszej połowy czerwca, ogromny awans.
Tak. Rozumiem, że to jest efekt powyborczy jeszcze.
No, myślę, że powyborczy, natomiast życzę Sławomirowi Mentzenowi, żeby się utrzymał dłużej, bo to jest po prostu ogromny...
A nie boi się pan dysproporcji w ramach Konfederacji?
Wydaje mi się, że mamy tutaj dobrą, zgodną współpracę i stabilne przywództwo w Konfederacji. I dysproporcja to była wcześniej, kiedy ja miałem znacznie wyższą rozpoznawalność i znacznie wyższe zaufanie społeczne wypracowane też dzięki poprzedniej kampanii prezydenckiej, a w tej chwili to się, można by powiedzieć, wyrównało w tym sensie, że jesteśmy na dość podobnym poziomie bardzo wysokiej rozpoznawalności i bycia w szczycie tabeli rankingów zaufania społecznego.
A struktury w ramach Konfederacji nie jest pół na pół idealnie.
Chciałbym, niech mi pan pozwoli, chciałbym podziękować wyborcom za to zaufanie. Jest to dla nas ogromne wyróżnienie i zaszczyt. Myślę, że i Sławomir Mentzen, i ja czujemy na sobie ogromną odpowiedzialność za te nadzieje z nami związane i zrobimy wszystko, żeby ich nie zawieść.
Jesteście w stanie tak cały czas we dwóch liderować? Mówię o dwóch przywódcach największych frakcji Konfederacją.
No oczywiście.
Wcześniej były 4 frakcje.
Potem 3.
Czterech to nigdy nie było. Czterech to nigdy nie było, były trzy.
No, byli wolnościowcy, zdaje się, wcześniej jeszcze
To był odprysk ze środowiska konserwatywno-liberalnego.
odpryski. No dobrze, to jeszcze odprysk tej rozmowy. PiS zapowiada wielką konferencję programową, to prezes wczoraj zapowiadał w październiku. Walka o odzyskanie władzy, jednym z elementów jest 6 sierpnia, a potem to już ma iść z górki, jak słyszymy. Jakie są plany Konfederacji w tym względzie? Co szykujecie na jesień?
No my przede wszystkim teraz szykujemy w tym tygodniu akcję Kwiaty Wołynia, jak zawsze upamiętniającą ludobójstwo na Wołyniu i będziemy brali w odróżnieniu od liderów innych partii udział w obchodach właśnie Narodowego Dnia Pamięci o ludobójstwie na Polakach na Wołyniu i w Małopolsce Wschodniej. Dla nas to nie jest temat niewygodny i przemilczany. Ze zdumieniem oglądałem zarówno nieobecność liderów PiSu, jak i Platformy, Lewicy czy Polski 2050 na obchodach wołyńskich w poprzednich latach. To najbliżej. Później oczywiście weźmiemy udział w zaprzysiężeniu prezydenta. Mamy wiele planów, cały czas skupiamy się w dużej mierze na szkoleniu własnych kadr, rozwijamy te kadry. Rusza Piwo z Mentzenem, kolejna edycja, to Sławomira Mentzena inicjatywa. My w Ruchu Narodowym skupiamy się na szkoleniu kadr, na szkoleniach także ideowo-politycznych. Wrzesień to będzie miesiąc konferencyjny. Będziemy bardzo mocno, jak zwykle, obecni na Forum Ekonomicznym, na Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach, na wielu innych wydarzeniach.
Ale jakichś wielkich konwencji nie planujecie na razie, rozumiem.
No, jesteśmy tuż po kampanii wyborczej. Moim zdaniem konwencje to są często takie zagrania z zabiegu marketingu politycznego. My raczej skupiamy się na ofensywie legislacyjnej. W tej chwili mamy w przygotowaniu wiele nowych projektów ustaw. Na pewno te sprawy migracyjne bardzo nas zajmują. Będziemy monitorować sytuację na granicy, wspierać wszystkich, którzy tej granicy bronią i patrzeć rządowi na ręce. Uważam, że to jest to, czego najbardziej potrzebujemy, natomiast z konwencjami to bym zaczekał na czas kampanii wyborczej. Mamy też bardzo dużo pracy na poziomie międzynarodowym, ciągle dużo zaproszeń na międzynarodowe konferencje, wyjazdy, spotkania. Powiedziałbym, że jest duży głód i duża ciekawość kontaktu z polską prawicą na poziomie międzynarodowym. PiS, który pełnił obowiązki prawicy przez parę lat, niespecjalnie obsługuje to zainteresowanie.